Cześć, mamy rok 2020. Pomyślałem sobie, że warto jest choć trochę podsumować to, co się wydarzyło w roku 2019. Żeby nie przedłużać, ograniczyłem się do tych polskich płyt, które wyszły na winylu i wybrałem ich tak naprawdę 5. Pierwsza, Lion Shepherd, trzeci album tego zespołu, co zresztą widać tutaj po tytule. Ten zespół to jest zespół Kamila Haidara, pół Polaka, pół Syryjczyka, czy tam pochodzącego z Syrii, który już od ponad 10 lat stara się tworzyć w Polsce muzykę rockową, łącząc ją z brzmieniami etnicznymi. Wcześniej, jakieś 10 lat temu, nagrał płytę Makamat z zespołem Makama i już tutaj rzeczywiście bardzo fajnie słychać te różne bliskowschodnie pobrzmienia. Na tej płycie, tak jak i na dwóch pozostałych, rzeczywiście te brzmienia są jeszcze bardziej widoczne, jeszcze ciekawiej zgrane z gitarami dość ostrymi, które tutaj na tej płycie również są. Ten pan pod lewej to jest niejaki Gołyźniak, jeden z najlepszych bębniarzy w Polsce, jeżeli chodzi o progresywne granie, który dołączy do zespołu, stąd mamy tutaj takie trio. Utwór, który osobiście jakoś tak najbardziej cenię, który poleciłbym z tej płyty, to jest utwór World on Fire. Druga płyta, która wyszła w 2019 roku i która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, to wspomniana już przy okazji Johna Portera Mazolewski Porter. Płyta pod tytułem Filozofia. W odcinku o Porter Bandzie powiedziałem, że to najlepsza płyta 2019 roku. No to jest dobrze, jedna z lepszych płyt 2019 roku. Natomiast rzeczywiście bardzo ciekawy album, jeżeli chodzi o właśnie to zestawienie Mazolewskiego, bądź co bądź jednak basisty jazzowego, ale dość awangardowego, bardzo mocno flirtującego z rockiem, z Porterem, który zaczynał jako właściwie gitarzysta nowofalowy, miał ten cały swój okres grania z Anitą Lipnicką, takiego bardziej akustycznego, stonowanego. No, miał też płytę wcześniej, przed tą płytą z Nergalem, czyli Adamem Darskim z Behemotha.
Tutaj dominują utwory spokojniejsze, szczególnie w wersji winylowej, bo to, co warto wiedzieć, to to, że ta płyta w wersji kompaktowej jest dłuższa. Na winyl wybrano tylko niektóre kawałki, tak żeby były dwie strony jednego krążka i to jest dobry, dobry kierunek. Ja bym wybrał troszeczkę inne numery, natomiast ta płyta jest taka dość stonowana, taka trochę psychodeliczna, ale naprawdę bardzo dobra, robi bardzo przyjemny nastrój. Utwór, który na mnie robi największe wrażenie, Don't Ask Questions. Fenomenalne wejście basu gdzieś w środku kawałka. Całkiem niedawno, bo chyba nawet dopiero w grudniu, albo listopad, grudzień 2019 roku, wyszła kolejna płyta zespołu Happysad. Tym razem rekordowo letnie lato. Happysad to od 20 lat jeden z czołowych zespołów w Polsce, który jednak wykonał niesamowitą ewolucję stylistyczną. Od takiego zespołu, który grał jednak takie postpidżamowe numery dla nastolatków, stał się zespołem dojrzałych panów, którzy nie boją się sięgnąć po eksperymenty, również z elektroniką i którzy od płyty Jakby nie było jutra, po prostu mnie zachwycają. I tutaj cały czas trzymają ten poziom, eksperymentują, szukają. Oczywiście Kuba Kawalec głównie pisze teksty takie, powiedzmy sobie, mroczniejsze, może nawet depresyjne, ale one świetnie grają z resztą muzyki. Mój ulubiony kawałek? Musisz. Znowu przez bas. Fenomenalna partia basu, na której siedzi cały numer.
Musisz przeczekać, przemilczeć. Tylko nie daj tej myśli zaistnieć. Nie daj zakwitnąć jak wiosną wiśnie, bo prędko nie pryśnie.
Rok 2019 to również kolejna płyta zespołu Voo voo. No to jest już legenda polskiego rocka. Pod tą nazwą Wojciech Waglewski funkcjonuje od 1986 roku. Mnóstwo płyt, bardzo zróżnicowane stylistycznie i był okres folkowy, i był okres jazzujący. Ciekawe jest to, że Trzy ostatnie płyty, które nagrali z nowym perkusistą, ponieważ ich dawny perkusista, który grał w zespole od 90 roku, czyli Piotr Stopa Żyżelewicz, zmarł nagle i niespodziewanie. No już nie chcę wymyślać, bodajże w 2016. Do sprawdzenia. Z nowym perkusistą, Bryndalem, odnalazł zupełnie nową stylistykę. Jeszcze na płycie Dobry Wieczór trochę sięgnęli po piosenkowość, trochę sięgnęli po taką muzykę też bliskowschodnią, ale bardziej azjatycką ze środka Azji. Natomiast płyta 7 to jest po pierwsze jeden z najlepszych albumów, jakie nagrali w historii. Po drugie, absolutny sukces komercyjny. To jest pierwsza płyta, która uzyskała status złotej. I w ogóle to, co jest niesamowite, to ten zespół po latach dorobił się wiernej publiczności, która i przychodzi na koncerty, i słucha płyt, i po prostu wreszcie zaczęło im się to opłacać. Sama płyta, która ma tytuł Za niebawem, to jest dość ciekawy pomysł na łączenie piosenek z improwizacją. Jest kilka kawałków, które są najpierw zagrane w tej części takiej piosenkowej, a potem jest część improwizacyjna. Między innymi pojawia się też tutaj zespół grający sambę. Mój ulubiony kawałek? Chociażby takie tam jeden i takie tam dwa, czyli takie tam jeden wokalne i takie tam dwa rozimprowizowane instrumentalne. Liderem Voo voo jest Wojciech Waglewski. Tak się złożyło, że moją płytą numer 1 z roku 2019 jest płyta jego synów, Fisza i Emade. Fisz i Emade zaczynali jako twórcy hip-hopowi i oni wprowadzili taki hip-hop awangardowy. Natomiast bardzo szukali, poszukiwali różnych rozwiązań na różnych terenach. I do pewnego momentu, szczerze powiedziawszy, nie zachwycało mnie to. Przełomem była płyta Drony, w której tak naprawdę odeszli już od hip-hopu, zaczęli grać bardziej taką muzykę awangardową, trochę rockową, trochę taką no popową to nie, no bardziej, nie wiem, elektroniczną, zakorzenioną w dawnych dźwiękach. Radar to jest coś, co do mnie trafiło totalnie. Już w ogóle pierwszy numer, pierwsze wejście perkusji, Emade, Wolne dni kawałek, od razu mnie kupił.
I w sumie nie jest to za bardzo płyta rockowa. Tak naprawdę jest tylko jeden kawałek, który ma solo na gitarze, to są Dwa ognie. Zresztą świetny numer ze świetnym tekstem Fisza. Natomiast jakoś z jednej strony dźwięki bardziej zakorzenione w stylistyce lat 80., ale też teksty Fisza, który jest moim równolatkiem, który jest trochę na innym etapie życiowym, no bo on ma rodzinę i dzieci. Ja nie, ale mimo wszystko, nie wiem, mamy chyba podobne doświadczenia po tych latach w różnych kwestiach. Te teksty do mnie trafiają. No i tak jak sama okładka pokazuje, jest to świetna płyta do samochodu. I tutaj taka ciekawostka. Fisz prawo jazdy zrobił przed nagraniem tej płyty. Wcześniej nie miał prawa jazdy, nie jeździł samochodem. I tak mu się spodobało jeżdżenie samochodem, że stworzył muzykę do samochodu. Radar jest absolutnie albumem do samochodu, stąd też droga na okładce. Natomiast bardzo gorąco tę płytę polecam. Ja osobiście bardzo ją lubię. To jest dla mnie numer 1, jeżeli chodzi o rok 2019.
To trochę jak zabawa w dwa ognie. Czekam, aż piłka mnie dotknie i zejdę z boiska zbity jak pies. To trochę jak zabawa w dwa ognie. W dwa ognie.
W roku 2019 wyszła jeszcze jedna płyta winylowa. Płyta, która zawiera wszystkie numery 1, jeżeli chodzi o Męskie Granie. Wyszła dlatego, że w tym roku mieliśmy dziesięciolecie Męskiego Grania, 10. edycję. I przypomnę, każda edycja ma swój przebój, który jest takim promotorem tej trasy. Męskie Granie okazało się ogromnym przełomem i ogromnym fenomenem właściwie, nawet nie przełomem, na polskiej scenie. Kiedy ten projekt ruszał, to nikt się nie spodziewał, że bilety na te koncerty rozejdą się tak szybko. Dzisiaj to jest kwestia minut. Same przeboje, rzeczywiście te single Męskiego Grania wchodzą do radia i bardzo często są to świetne numery. No, dla mnie najlepszym jest oczywiście Początek, czyli numer, który był w poprzedniej edycji, a którego autorami był Krzysztof Zalewski, Kortez i Dawid Podsiadło.
Ja nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. W końcu mam swój czas, to chyba dobry moment. Nie chcę biec do gwiazd, nie chcę biec do gwiazd.
Jakie to miłe, ja nie chcę.
Natomiast jest jedna rzecz, o której muszę powiedzieć, a która wcale nie jest taka przyjemna, bo kupowanie tych winyli ma wartość, jeżeli chodzi o to, jak są wydane, o ten sam proces wyjmowania i nakładania na gramofon. Natomiast jeżeli ktoś szuka jakiegoś super brzmienia, to nie znajdzie. Zrobiłem taki test, wziąłem kilka współcześnie wydanych winyli polskich, zagranicznych do kolegi, który ma lepszy sprzęt ode mnie, żebyśmy sobie posłuchali i zobaczyli, jak to powinno brzmieć. I to, co charakteryzuje nagrania i polskie, i zagraniczne, tutaj na przykład wziąłem płytę Michaela Kiwanuki, to to, że w dzisiejszych miksach ten głos jest bardzo z przodu, muzyka jest daleko z tyłu, w związku z tym jak zaczyna wokal i dochodzi muzyka, to nie ma tej dynamiki, nie ma tego uderzenia. A druga rzecz jest taka, że ten dźwięk jest jakiś dziwnie skompresowany. Ma się wrażenie, jakby miał nad sobą taki sufit, który nie puszcza go dalej. Przez co jak się robi gęściej, pojawia się więcej instrumentów, pojawiają się jakieś przesterowane gitary, to to się robi po prostu męczące. I to, mówiąc szczerze, dotyczy wszystkich płyt, które w tym roku kupiłem, które w tym roku były wydane. Z czego to wynika? Nie jestem ekspertem, wydaje mi się, że to jest po prostu kwestia miksu. Dzisiaj, nawet jeżeli się robi miks pod winyl, to jest to dodatkowy miks i w praktyce jednak ta muzyka ma być i trochę na winyl, i trochę do streamingu i w efekcie czarny krążek na tym traci. Także jeżeli ktoś z Was chce kupić winyl, aby go po prostu mieć kolekcjonersko, to są też małe nakłady, one kiedyś mogą mieć swoją wartość, to jak najbardziej sam kupuję i jestem z nich zadowolony. Natomiast jeżeli ktoś szuka wyjątkowego brzmienia, wydaje mu się, że przez to lepiej usłyszy poszczególne partie instrumentów, że ta przestrzeń będzie większa między instrumentami, że będzie to takie ciepło winylowe, które charakteryzuje nagrania do lat 80. włącznie, to może się poczuć zawiedziony. No tak jest, że winyl jednak nie jest nośnikiem na dzisiejsze czasy, ale jak ktoś chce, tak jak ja, i wydaje mu się, że może sobie na to pozwolić, to jak najbardziej. Jeżeli ktoś z Was zauważył zmianę aranżacji przestrzeni, to chciałem powiedzieć, że jest to zasługa mojego bardzo dobrego kolegi Bartka Karcza, który profesjonalnie zajmuje się nagrywaniem, jest operatorem i faktycznie w ciągu 2 godzin wpadł na pomysł, jak tą przestrzeń przearanżować, żeby było inaczej, a właściwie lepiej. Także Bartek, bardzo, bardzo Ci za to dziękuję.